Zdarzyło Wam się tak, że wchodzicie do pokoju i macie przez chwilę taką rozkminę, po co właściwie tu przyszliście i musicie się cofnąć, żeby przypomnieć sobie, po co weszliście do tego pokoju? Czas zatem się wytłumaczyć i być gotowym, aby zawsze odpowiedzieć na to, jaki jest Wasz cel i do czego dążycie. Nie bez przyczyny zadałem to pytanie na początku odcinka, ponieważ uważam, że w dzisiejszym zabieganym i rozproszonym świecie wielu z nas wykonuje swoje czynności bez większej refleksji nad sensem i celem, jakie za nimi stoją. Jestem w trakcie czytania książki pod tytułem Sztuka życia według stoików autora Piotra Stankiewicza, którą serdecznie polecam. Książka, jak sam tytuł wskazuje, opisuje filozofię stoicką w taki dosyć przystępny i łatwy do zrozumienia sposób. Ostatnimi czasy przeczytałem sporo książek, m.in. Atomowe nawyki, Esencjalista. Jestem w trakcie też czytania autobiografii Willa Smitha i te wszystkie książki uważam, że mają wspólny mianownik, który niesamowicie do mnie przemawia. Oczywiście nie będę teraz pokrótce omawiał każdej tej książki. Zachęcam do filmu, który już nagrałem na poszczególne z nich, ale odkryłem dopiero czytając tą książkę Piotra Stankiewicza, że wszystkie nawiązują do podobnych założeń. Każda z tych wymienionych książek opisuje, jak realizować własne cele, jakie są sposoby na realizację tych celów, jak wybrać to, co dla nas jest najważniejsze w życiu, no i jakie zastosować kroki, aby te cele i plany zrealizować. I nagle, kiedy zgłębiam teraz temat filozofii stoickiej, niesamowicie trafiło do mnie stwierdzenie, żeby być w stanie wytłumaczyć się w każdym momencie swojego życia. O co w tym chodzi, już tłumaczę. Człowiek jest jedynym znanym gatunkiem posiadającym zdolność rozumienia swoich działań i zamiarów. Tłumaczenie się zatem, możemy powiedzieć, że jest charakterystyczne dla ludzkiej natury. Jeżeli jesteśmy w stanie jasno określić powody i cele naszych działań, jesteśmy bardziej skłonni do podejmowania mądrych i racjonalnych decyzji. Filozofia stoicka kładzie właśnie nacisk na bycie rozumnym i odpowiedzialnym za swoje działania. Jeżeli nie jesteście w stanie odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego oglądacie ten film, to prawdopodobnie wykonujecie tę czynność bez celu. Oczywiście zachęcam Was do wyłączenia w tym momencie tego filmu. Brak wytłumaczenia się może wskazywać na to, że nie mamy wyznaczonego celu lub co gorsza, nie jesteśmy świadomi, jakie cele powinniśmy wyznaczyć. Stoicy zwracali uwagę na to, że cele powinny być wyznaczone zgodnie z naszymi wartościami, aby osiągnąć życiową harmonię. W życiu podejmujemy wiele decyzji, od tych najprostszych codziennych czynności, Po te, które kształtują naszą przyszłość, wybierając odpowiednią ścieżkę nauki czy kariery zawodowej. Warto umieć wytłumaczyć sobie i może też innym, dlaczego akurat wybraliśmy tę, a nie inną drogę. Dzięki temu możemy uniknąć impulsywnych decyzji i konsekwentnie dążyć do osiągnięcia naszych celów. Stoicy zachęcali do regularnej introspekcji i refleksji nad tym, jakie działania aktualnie podejmujemy. Takie ćwiczenie pozwala nam przede wszystkim ocenić, czy to, co robimy, jest zgodne z naszymi wartościami i celami. A przecież o to chodzi w naszym życiu i to spowoduje, że po prostu będziemy szczęśliwi. Jeżeli robimy coś bez celu i bez zastanowienia, to czujemy później w życiu taką pustkę. Mamy kolejny dzień, uważamy kolejny dzień za stracony, bo po raz kolejny zamiast wziąć się za trening, postanowiliśmy leżeć na kanapie przez cały wieczór. Jeżeli jesteśmy w stanie wytłumaczyć sobie, dlaczego wykonujemy akurat to, a nie coś innego, to jak wielokrotnie powtarzam, w tym momencie stajemy się bardziej świadomi, zyskujemy de facto sens nad tym, co robimy, poczucie spełnienia w naszym życiu i to, do czego każdy dąży, czyli do szczęścia. Umiejętność tłumaczenia się ma też wpływ na relacje międzyludzkie. Jeżeli jesteśmy w stanie wytłumaczyć nasze zachowanie, to dlaczego tak postępujemy wobec drugiej osoby, to prawdopodobnie unikniemy wielu nieprzyjemnych sytuacji i konfliktów, jakie mogą z tego przypadku się zrodzić. Tłumaczenie się, czy de facto rozmowa jest fundamentem relacji międzyludzkich i to ona pozwala zrozumieć nasze intencje i uniknąć ewentualnych nieporozumień z tego tytułu. Dzisiaj zachęcam Was do refleksji i zastanowienia się nad tym, dlaczego to robicie, dlaczego robicie tamto i czy to faktycznie przybliża Was do realizacji Waszych celów, czy jest zgodne z Waszymi wartościami. A jeżeli chcecie dowiedzieć się, co jest w życiu dla Was najważniejsze i jak wykonywać mniej, ale lepiej, to zachęcam do obejrzenia tego filmu.